W lewo, w lewo. Okej. Dociągaj, dociągaj. Mocniej. O. <laughs> Jak cię... Od razu no. Prawo, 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 trochę idź w lewo. Nie szarp się lewej trochę, nie za mocno. Dajesz. Nie ma, że ten. Staraj się podejść tu do tyłu z nim. No, dawaj do góry, fajnie mocno wieje. Okej. <laughs> I złożyłeś go. <laughs> Przeciągnęło pana trochę? Czy mi się wydawało?
Dobra, jeszcze raz. Idziemy.
Troszeczkę prawej. Delikatnie, trzymaj prawą. Dobra. Ale musisz kontrolować ciałem. Okej. Elegancko, równo wieje. Staraj się go utrzymać. W lewo troszeczkę. Popuść lewej, troszeczkę prawej. Dohamuj dwoma. Popuść. Ładnie. Troszeczkę prawej, idź w lewo.
Ja chcę lecieć.
Chcesz lecieć, to musisz najpierw się nauczyć go trzymać. Elegancio. Troszkę prawej, idź w lewo. Dobra, popuść prawej. Ładnie, trzymaj dohamowany. Elegancko, zobacz, jak się równo trzyma. Idź w lewo, trochę prawej. Musisz kontrolować ruchy. Cały czas musisz pracować. Elegancko, ładnie.
Ciągniemy, puszczamy.
No. Jak delikatnie trzeba nacisnąć, stary masakra.
Teraz jest. Nie, no bo konstrukcja jest taka, że ten.
No, no, spoko. Czekaj, nie, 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 nie ciągnij. Wyjdź z tego normalnie.
Tutaj, w moje prawo. Moje prawo.
Tył, bo masz 6 metrów dobrej liny.
Dobra, jest.
Nie, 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 jeszcze, jeszcze, mówię ci, chodź. Chodź, chodź.